Hejo, z tej strony Daia, a w dzisiejszym odcinku zrobimy krótkie losowanie z okazji pięciu tysięcy subów, które wbiłam w zeszłym tygodniu. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałabym Was zaprosić na mój serwer Discord, który prowadzę z superkowymi osóbkami. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Chciałabym Was też zaprosić na moje live'y, które prowadzę co tydzień niemalże. Na live'ach są zdrapeczki z unikatami, losowania na zwierzaki, unikaty, nawet na zdrapeczki. I to jedyne takie miejsce, gdzie możemy sobie pogadać dłużej i spędzić ra-, czas razem, więc zapraszam Was tam w niemalże każdą sobotę. A teraz przejdźmy do losowania z okazji pięciu tysięcy subskrypcji. Mam dla Was dwa losowania. Jeden odbędzie się na YouTubie i wygrany będzie wybierany z komentarzy, a drugie losowanie odbędzie się w grze MovieStarPlanet dwa. Tam zrobię artbooka z okazji pięciu tysięcy subów i wygrany będzie wybierany z komentarzy właśnie w tym artbooku. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział w losowaniu? Przede wszystkim trzeba subskrybować mój kanał, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem oraz zostawić komentarz ze swoim nickiem. Nagrodą są usta pakietu Celestial w kolorze różowo-czerwonym, a na M S P dwa do wygrania będą usta z pakietu Chocolate Bear. Dodatkowo w tym filmie możecie zadać mi pytania, gdyż chcę w najbliższym czasie nagrać Q and A z pytaniami od Was. Więc jeśli jakieś pytanie Was nurtuje, to możecie je zadać teraz w komentarzach. Powodzenia w losowaniu. Trzymam za Was wszystkich kciuki. Bajo!